Jestem w wolierze. Bo się pojawił problem z pawiem, z tym oto jasnym. Jak słyszycie, charczy i dodatkowo przed chwilą nie mógł w ogóle otwierać oka. Teraz widzę, że ma tam jakąś wydzielinę. Spróbuję mu może czymś przemyć to oko. I podam mu ten lek, co podawałem czubatce. Jest to lek ogółem na... I zaraz muszę go znowu złapać. Lek ogółem na bakteryjne, więc powinno pomóc. Ale podejrzewam, że to już nie obędzie się bez leczenia całego stada. Jest taki trochę bardziej osowiały, co chwila przysypia. I podejrzewam, że będzie trzeba leczyć teraz całe stado. Chyba to samo dostaną. Będę musiał też złapać pozostałe pawie i zobaczyć, czy one nie charczą. Bo tak z odległości to nie słychać, to dopiero jak złapałem, to usłyszałem, że charczą. O, widzicie, oka nie otwiera. Spróbuję mu za chwilę przemyć może rumiankiem to oko. Zaraz zobaczę, czy inne pawie też nie mają objawów. Jeżeli mają, to też dostaną do dzioba bezpośrednio lek. No, cały czas drapie się po głowie, bo to oko mu przeszkadza. Przeszkadza mu to, że nie może tego oka otworzyć. Dobra, muszę przynieść tutaj klatkę i rozrobić lekarstwa. Jestem już z powrotem. Brązowe pawie razem z kurką były w środku kurniczka. Biały jako jedyny siedział na zewnątrz. Teraz coś trochę ożył, ale widziałem, co widziałem. Wiem, że to tak nie minie. O, już oko zamknął. Mam przygotowany lek.
Musiał go podać. Tutaj mam klatkę, ponieważ on dosyć się wyrywa, nie jest przyzwyczajony do ludzi. Muszę go złapać i prawdopodobnie będę musiał go zamknąć na chwilę w klatce. Problem z tymi pawiami jest taki, że nie mogę ich oddzielić. One jeszcze łażą za kurką, a dodatkowo pawie są bardzo społecznymi ptakami i jak wczoraj złapałem jednego i dałem do kurniczka, bo tak w ogóle kurniczek wczoraj opaliłem i wywapnowałem i się bały wejść do środka. Jednego złapałem i włożyłem tam, to on nawoływał całą resztę i reszta go szukała. Całej reszcie na razie nie podaję leku, bo nie wiem, jak w ogóle maluchy zareagują na ten lek. Do wody, do poidła na pewno naleję im propolisu. Raczej zapobiegawczo niż jako lek. No, widzicie, oko zamknięte. I harczał, jak go złapałem, więc trzeba działać. Idę go złapać. No słychać, że harczy i słyszycie, on nawołuje resztę. Cała reszta się rozgląda za nim. Nie mogę ich oddzielić. No muszą pozostać razem. Dobra, podaję mu leku, zobaczymy, jak to wyjdzie, ponieważ kurka, nie oszukujmy się, czubatki mają ograniczone pole widzenia i przez to nie próbują uciekać aż tak bardzo. Dodatkowo tamta kurka była tak naprawdę ledwie żywa. Natomiast ten paw, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Podałem mu lek. Zauważyłem, że ma całe nozdrza zapchane, czyli to ewidentnie jest choroba i stwierdziłem, że nie będę czekał i dawał propolisu reszcie, tylko od razu dostaną lek do poidła. Spokojnie. Tam w ogóle chodzi czubatka, trwają prace budowlane i sobie wyszła. Dobra, ja rozrobię dla nich i do was wracam. Nawołuję.
I widzicie, dlaczego nie mogę ich oddzielić. Tutaj już rozrobiłem lek dla stada. Ten dostał dosyć sporo ze strzykawki, więc nie powinien być spragniony. Więc zamykam, wkładam poidło i wpuszczam pawia. Dałem im na podwyższeniu, żeby nie zasyfiły od razu. I otwieramy. Pawiu obok. Wrócił od razu do matki. No dobra, to tutaj na razie tyle. Zaraz pokażę, jakie są postępy przy budowie dużej woliery. O, małe pawie poszły do poidła. Może będą piły? Nie, na razie chyba nie. Jestem u większych kurek. Tu jest ta kura, która łaziła poza ogrodzeniem. A łaziła poza ogrodzeniem, ponieważ zamontowaliśmy tutaj furtkę. Ale słupek był wczoraj betonowany, jeszcze nie zdążyliśmy zrobić, żeby się zamykała. Tu jest jedna, tam jest pod drzewem jest reszta. Tutaj na środku daliśmy słupek. Muszę zaraz wziąć poidło, wymyć je i te dostaną wodę akurat z propolisem. Tutaj objawów nie ma, to nie będę dawał tego leku. Tutaj dostaną propolis. Zobaczmy do środka. 3 jajka. Pasze jeszcze mają. No i to ze zmian to właściwie tyle chyba. Jestem z powrotem w wolierze. Minęło kilka godzin od podania leku temu pawiowi. Widać poprawę. Wcześniej co chwilę przysypiał i był mało aktywny, teraz już normalnie biega. Zobacz, że no akurat to zboże widać nie. Oka nie otwiera. To jest znacznie bardziej aktywny niż był wcześniej.
Prawdopodobnie lek działa. Przed chwilą wziąłem i mu to oko przetarłem trochę po prostu wacikiem z wodą. Efektów za dużych nie dało. Znaczy na pewno może już je otworzyć, ale podejrzewam, że jutro rano i tak będę musiał mu oko przetrzeć na nowo. Jutro już to zrobię prawdopodobnie rumiankiem. Jak widzicie, oko ma otwarte, może nie całkowicie. Już zamknął oko. Tak jakby coś mu przeszkadzało w tym oku. Jutro spróbuję mu herbatą przemyć. Widać efekty na pewno podania leku. Paw już nie jest taki osowiały. Biega normalnie, już nie przysypia. No już oko zamknął. Dobra, wodą nie ma co przemywać. Jutro muszę rumiankiem to zrobić.